Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z FIFA Mobile 21 zamierzam otworzyć paczki Mosaic w evencie National Heroes i później jeszcze powalczymy o naszego polskiego bohatera, czyli Jana Bednarka. Otrzymał on kartę National Heroes, więc możemy go zrobić, ale najpierw my przejdziemy sobie do tych paczek Mosaic, więc my teraz przejdziemy tu do ostatniej zakładki. Mam sporo tych tokenów, więc na pewno myślę, że z 10 paczek otworzymy, chyba że trafimy praktycznie wszystkich tych graczy tutaj z koła. Zobaczymy, jak nam tutaj będzie się dało. Zobaczymy teraz pierwsza paczka. Zobaczmy. I mamy na początku 89, La Liga Santander. Zobaczmy, co dalej. Mamy tutaj kolejną paczkę. Może teraz będzie master. I teraz mamy niestety monety, no ale jeszcze możemy kilka paczek otworzyć. Mamy dużo punktów. Lecimy. I teraz mamy mastera. Jest to gość z Belgii. Mamy tutaj Vanakena. Lećmy dalej. Może teraz przydałby się ten Francuz 98, ale niestety dostaliśmy tutaj skill boosty. Może się jeszcze uda trafić tutaj kogoś dobrego, przynajmniej te 95+. No, teraz nam trochę nie siada, bo częściej tutaj dostajemy te monety czy skill boosty. No ale zobaczmy teraz. No znowu to samo, znowu monety. No ale jeszcze będziemy mieli gwarantowanego gracza za dwie paczki. No dobra, trochę monet wpada, ale wolałbym jakiegoś zawodnika trafić. Więc lećmy dalej. Znowu tym razem skill boosty. No to może teraz, jak gwarancja jest, no to trafimy przynajmniej kogoś 95+. I zobaczmy, 93. Mamy tutaj Serię A, SPO. No dobra, niech będzie. Mamy jeszcze tutaj 400 tokenów, ale możemy sobie też nagrody odebrać, więc tutaj sobie jeszcze odbiorę treningi. To sobie odbierzemy. No dobra, i 400 skill boostów. Ok, skill boosty na pewno się przydadzą. No a do kolejnych nagród musiałbym trochę jeszcze paczek tu pootwierać. No tutaj jest dostępny 92 skrzydłowy z Węgier i też mamy na końcu tutaj Rui Patricio. Oczywiście jest to bramkarz z Portugalii, a bardzo dobry, bo akurat ma skill boost reflex. Jakby ktoś chciał do Premier League, to polecam.
Ok, no dobra, to my przejdziemy teraz do głównej zakładki i my przejdziemy sobie do chaptera, żeby tutaj zagrać sobie meczyk o Jana Bednarka, naszego polskiego bohatera. Będzie można tutaj do wyboru wybrać jego albo tutaj Brekalo, ale nas tutaj interesuje głównie Bednarek, więc ja tylko dodam energię i zaraz zagramy ten mecz. Więc tutaj kupujemy energię. No dobra. I mamy już energię wystarczająco, więc możemy przejść do meczu. I my przechodzimy teraz, zagramy taki mecz z Interem, zobaczymy, jak nam pójdzie. No dobrze, tak więc my rozpoczynamy meczyk. O, tutaj musimy obronić karnego, więc musimy się postarać. Mam tutaj nowego bramkarza, zobaczmy. A niestety Lukaku strzelił karnego, ale mamy tu sporo czasu, bo to jest 15 minuta, więc myślę, że strzelimy te dwie bramki. Tutaj Cancelo idzie teraz skrzydłem. No niestety zatrzymany. Może teraz rozpoczniemy dobrą akcją tutaj z rzutem z autu. Niestety tym razem Inter w ataku. Piłka już tutaj dotarła do Martineza. Już tutaj idą z akcją. No i akurat udało się zatrzymać, więc my możemy teraz atakować. Bergkamp i teraz Vieri szybko tutaj podaje, leci tutaj Beckham. I spróbujmy, może strzał. No jest, 2-1. Pierwsza brameczka, elegancko. No dobrze, Barella, Hakimi. No i tak jakbym chciał jeszcze Wam powiedzieć, niedługo wiadomo skończy się Euro, więc ten event też dobiegnie końca, więc pamiętajcie, żeby dograć te wszystkie mecze w tej zakładce Match Day. Oczywiście mówię to o trybie FAS Attack, więc jak ktoś chce powalczyć o jeszcze tokeny i różne nagrody, to polecam jeszcze to zrobić, bo już zostało niecałe 3-4 dni. No dobra, my tutaj strzeliliśmy już bramkę Messim, więc mamy 2-2 i pozostaje nam tylko wygrać to spotkanie. No dobra, Cancelo, bardzo dobry powrót. I teraz przechodzimy dalej, tym razem Vieri przejmuje piłkę i możemy wykończyć tą akcję i mamy 3-2. Jeszcze trafiliśmy trzecią bramkę w tej pierwszej połowie.
I przejdziemy zaraz do drugiej połowy. Vieri z Messim tutaj lecimy. Messi chyba da radę nawet sam, ale niestety obrońca go powstrzymał. Jeszcze zwrotna piłka i mamy 4-2. Łatwy to mecz, bo akurat Inter tutaj jest ledwo ze 100 ratingiem, więc nasz skład jest o wiele lepszy. Ale w kolejnym chapterze będzie o wiele ciężej, będą już przeciwnicy z wyższym ratingiem. Głównie tutaj będą się pojawiać zespoły, które już nie będą takie proste do ogrania. Obronił teraz Donnarumma. No dobra, mamy Bergkampa, Goretzka. Też w komentarzu możecie napisać, kogo zamierzacie odebrać z eventu National Heroes, czy zamierzacie odebrać kartę 102. Ja raczej myślę, że zdobędę tą kartę, tylko zależy, ile odebrałem tych punktów. No dobra, 5-2. Więc tylko musimy jeszcze dograć te niecałe 25 minut meczu. I lecimy dalej. Messi. Messi tutaj wszystkich kładzie na łopatki. Kolejna jego bramka i mamy 6-2. To już po meczu jest. Więc myślę, że będziemy się słyszeć za sekundę. Myślę, że już pokażę Wam końcowy rezultat. No dobrze, udało mi się skończyć mecz. Akurat mamy tutaj 7-3 ostateczny wynik, więc możemy teraz odebrać Jana Bednarka, naszego polskiego bohatera, który jest dostępny w evencie, więc my teraz sobie odbierzemy tą kartę. Jan Bednarek z Southampton i mamy jego kartę. Zobaczcie jego statystyki, 92 pace'a, bardzo dobry wzrost, tutaj marking 114, no ogólnie w porządku, środkowy obrońca, ale można by go ulepszyć na setkę, to byłby naprawdę o wiele lepszy. No i to będzie tyle. Mamy tu już Bednarka, kolejny chapter to może później rozegram tu kolejne mecze. To już nie będzie tak prosto, zwłaszcza jak tutaj będziemy grać te ostatnie mecze. Tu mamy 105 rating, tu już kolejne tutaj wymagania są, żeby strzelić hat-trickiem. I tutaj możemy jeszcze kolejny mecz, akurat mamy 3 bramki do strzelenia tutaj z PSG. Więc my teraz sobie przejdziemy do Do eventu, ale jeszcze Wam pokażę skład. Obecnie tutaj jest 136 rating i tutaj niedawno były zakupy. Na ostatnim streamie kupiłem Messiego, kupiłem też Theo Hernandeza 96, kupiłem jeszcze Donnarummę i tutaj akurat te trzy karty znalazły się w składzie. Na pewno będę tutaj jeszcze coś ulepszał, ale to będzie później. I my jeszcze na chwilę przejdziemy do eventu. Więc zobaczymy, ile mam jeszcze tych punktów uzbieranych. Sam jestem ciekaw, kogo bym mógł odebrać. Mam 14 800 punktów, więc myślę, że chyba raczej na kartę 102 raczej powinno starczyć. Więc ja sobie później odbiorę zawodnika, tylko no ciekawe, kogo tu można odebrać. Myślałem też nad lewym obrońcą Luca Digne. Może ten zawodnik, ale bardziej potrzebuję kogoś do pomocy, więc brałbym Ramseya. Jeszcze tutaj z Włoch akurat ten bohater Locatelli jest ciekawy, bo też ma bardzo dobry skill boost, tylko musiałbym wtedy zmienić całą formację, poszukać SPD. Chyba żeby brać prawego obrońcę, ale mam już tutaj Cancelo. Obecnie z tych kart bardzo bym chciał, myślę, że Ramseya albo może ten Locatelli by się przydał do mojego składu. Jeszcze zobaczę i zadecyduję, kogo ostatecznie wybiorę. No i myślę, że to będzie tyle. Mam nadzieję, że taki luźny odcinek Wam się spodobał. Chciałem odebrać paczki i też ukończyliśmy tego bohatera, odebraliśmy Bednarka. Zobaczmy ogólnie, jakby to się prezentowało, jakbym wrzucił go do składu. Zobaczmy, Jan Bednarek, no wiadomo, rating by spadł, ale chodzi mi tutaj o zgranie. Akurat byłoby takie samo, więc akurat za dużo tu się nie zmienia. Na razie gram tutaj Benderem i tak na razie tak zostanie, więc mam nadzieję, że taki krótki film Wam się spodobał. Możecie też zostawić łapeczkę w górę, też wbijać na Instagrama, serwer Discord, macie wszystkie linki w opisie i też napisać, kogo zamierzacie odebrać z karty 102 rating. Jestem tego ciekaw. No i mam nadzieję, że akurat odbierzecie wszystko i możecie wtedy ulepszyć swój zespół. No dobrze, ja będę kończył. Trzymajcie się. Na razie. Pa!